W dobie pandemii mam też interwencje w domach, ponieważ są to miejsca prywatne, jestem zmuszony do innej formy blurowania. Jeżeli Wam ona nie odpowiada, dajcie znać w komentarzach. Zrezygnuję z tych materiałów.
Czy potrzebujecie ratownika medycznego? Tu nie będę przeszkadzał? Wiem, ja jestem na miejscu, także spokojnie zadziałamy. Dobra, dobra, ja ją zbadam. Bo już wy weszliście, tak, do niej? Dobra, super. Siemano. Witaj.
Cześć.
Cześć.
Co, pani mówi się, że się dobrze czuje, ma tylko problemy z poruszaniem się.
Dzień dobry. Ratownik medyczny Marcin Borkowski.
Ukochany nasz.
Proszę pani, ja jestem wolontariuszem,
Ale pani
Aha.
ratownikiem, który jeździ w wolnych dniach od pracy. Pracuję w pogotowiu i jeżdżę na motoambulansie.
Moją bolączką to jest to, że ja mam dwa chore biodra.
Tak.
Ja bardzo źle chodzę.
Rozumiem.
I zsunęłam się z łóżka na podłogę i nie mogłam wstać.
Czyli pani nie zemdlała, nie uderzyła pani nigdzie głową, nic innego pani nie boli.
Nie, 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 nie. Nigdzie. Zsunęłam się. Nie.
Tylko te biodra, ale są z nimi problem jest.
No jest problem, dopóki nie będą zoperowane, no.
Rozumiem, kochana, czyli nie chce pani pomocy medycznej.
Nie, dziękuję.
Wystarczyło tylko posadzić panią i jest okej.
Tak.
Panie są z opieki pewnie. Dobra. Słyszycie wolę pani? Czyli ja po prostu mówię tu panom strażakom, że karetkę odwołują.
Mnie was szkoda, żeby do takich...
Powiedz mi tylko
Od tego jesteśmy, proszę pani, żeby pomagać.
twój kryptonim mi tylko powiedz.
Motoambulans Marcin Borkowski. Motoambulans.
To bez numeru.
Nie, bo ja jestem wolontariuszem, to jest mój prywatny. Marcin Borkowski.
Dobrze.
Dobra, kochana, będzie dobrze. Nie gorączkuje pani, nie? O, dobra, lecę.
ma tylko problemy z poruszaniem się. Także my tu przekażemy 3 dziewiątki, zgłoś do 314. Chciałbym odwołać zgłoszenie na ulicy, pomoc nie będzie potrzebna. Dojechał tu na miejsce ratownik medyczny na motoambulansie. Obejrzał panią, ona nie potrzebuje pomocy, ma tylko problemy z poruszaniem się ze względu na chore biodra. Także twoja karetka nie będzie potrzebna.
Super.
Siema. Jeszcze nie ma ZRM-u?
Nie, ale
Siema.
Nie ma jeszcze naszych.
Nie ma, nie ma.
No.
Całe szczęście. Dzięki, chłopaki.
Co?
Nie ma go.
Nie ma.
Nie ma nikogo.
A to jedno tylko pomieszczenie jest?
Jeden pokój, bo to kawalerka jest, wiesz, socjalne mieszkanie.
A.
Dobra, czyli nie weźmy.
Nie, dziękuję bardzo.
I co, nie ma nikogo?
Nie ma nikogo.
Mogę odwołać karetkę?
Tak, dziękuję bardzo.
Słucham?
Tam ten dziadek?
Nie ma nikogo. O, możecie wracać. No dobra, to fajnie.
Dzięki jeszcze raz.
To ja bardzo dziękuję, trzymajcie się. Cześć, witam Was kochani. Jestem w swoim zaprzyjaźnionym serwisie, gdzie motoambulans jest cały czas utrzymywany w najwyższej gotowości. To właśnie dzięki nim mogę, czy to jest deszcz, czy śnieg, czy mróz, czy wiatr, być wszędzie gotowym na niesienie pomocy, na ratowanie ludzkiego życia. Jestem bardzo wdzięczny firmie Scoot Race za to, że wspomaga, za to, że jest takim mecenasem mechanicznym działania motoambulansu. Zima minęła, na szczęście, no pewnie się nie dziwicie, że jeżdżąc na motocyklu cieszę się, że zaczęło być ciepło, bo warunki atmosferyczne przy minus 12 czy 20 stopniach, wierzcie mi, są bardzo trudne. No i motoambulans, tak jak tutaj kolega serwisant powiedział, bardzo to odczuł. Co się stało?
Amortyzatory, jak widzieliście w materiale, po prostu uległy zniszczeniu. Sól, która leciała na gładź amortyzatora, spowodowało, że nastąpiły wżerki, a to spowodowało rozszczelnienie go. Serwis założył takie specjalne gumy, które teraz od deszczu, od przyszłości śniegu, od soli, którą posypujemy jezdnię, będzie chronił. Można powiedzieć teraz, że ma taki jakby sznyt nadający charakteru motoambulansowi, bo tutaj w tym miejscu, jak widzicie, założone 22 szwy. To też przycierka od tego słupka, to była gołoleć. Zjeżdżałem z ulicy, która była posypana i już nie była śliska, ale niestety na chodniku szklanka i po prostu jak wjechałem, bujnęło mnie delikatnie. Ile wjeżdżałem? Z 5 na godzinę, ale ponieważ było minus 8 stopni, to spowodowało to, że plastik po prostu odskoczył, pękł, no bo nastąpiło delikatne przytarcie. Generalnie, tak jak tutaj powiedział pan serwisant, motoambulans przy minusowych temperaturach, jakikolwiek motocykl nie jest stworzony. Najlepiej byłoby żyć w Kalifornii i jeździć sobie tam, gdzie jest ciepło. Całość tego sprawności motoambulansu, oprócz tego, że jest dzięki firmie Scoot Race, to jeszcze jest dzięki Wam, dzięki patronom, dzięki osobom hojnym, wspierającym, bo przecież te koszta muszę ponosić. Dlatego bardzo Wam dziękuję za to, że wspieracie moją działalność, że pośrednio ratujecie ludzkie życie. Za to, jak zawsze, kłaniam się do pasa.